A!
Za mną!
No co ty? Daj mi pełną moc!
Cześć!
Cześć! Co tam?
Nic, pomyślałam, że osłodzę życie więźniowi.
Jotalny jogurt?
Aha.
O, tak! Orzechowy! Dziękuję.
Jedz.
Mów! Coś ciekawego w pracy?
O, nudy. Przeglądałam nowe maile.
Aha.
Porządki w kartotece robię.
Aha.
O! Byłam na patrolu z Rejem.
Gdzie byłaś?
Na patrolu. Wiesz, że Rej czasem lubi polatać bekopterem nad miastem, sprawdzić, czy jest spokój.
Latałaś z Rejem w bekopterze?
Tak.
Tak się nie robi!
Ale co ty?
Dzięki mnie tam pracujesz!
Wiem, nie musisz krzyczeć.
Jejku!
Co?
Jejku!
Co?
Nie sądziłem, że możesz próbować mnie wygryźć.
Gościu, gościu, odpręż się. Ray raz zaprosił mnie na patrol. I na serio, myślałeś, że ja chcę wcielić się w strasznego dzieciucha?
Nie, to głupie.
Dziękuję.
<laughs> Żadna panna mnie nie zastąpi. Co?
Żadna kto?
O, słusznie, żadna kobieta.
Lepiej milcz!
Co z tobą? Ja przecież nic nie...
Chyba popełniłam duży błąd.
O nie, mój jogurt! O!
Nara.
Czekaj, nie możesz tak wyjść!
Wiesz co, wcale nie chciałam ci odbierać fuchy. Ale jednak chyba to zrobię.
O, Charlotte!
Henryk! Jak miło!
O, gdzie twój nowy pomocnik?
O, znaczy Charlotte? <laughs> Za chwilę zjedzie. Rewelacyjna jest!
O, pewnie!
<laughs> A było tak, próbujemy schwytać tego hodowcę świń, ale zauważył nas, więc dał całą naprzód. <laughs> Chciałem wypalić do niego, ale pomyślałem, że trafię świnię.
Tak, bo życie świń jest nam szczególnie drogie.
Więc Charlotte wskakuje na grzbiet największej świni i cwałuje za nim. Dogania go po chwili, zwala gościa z nóg i wiąże, a wokół świńskie kupy. O. Dlatego prosiłem o prezent.
Yy, proszę, chcesz to?
Nie, nie chcę, zabierz!
Uuu, co jest? Zły humorek?
Wcale nie wyglądasz źle.
Odrobina brudu mnie nie złości. Jestem zła, gdyż mój przyjaciel myśli, że chcę go wygryźć, a jako dziewczyna jestem mniej warta od niego.
Dokładnie to jako panna.
Cicho bądź!
Charlotte nie chciała przejąć twojej fuchy.
Ja owszem.
On tak.
No wiesz, skoro dosiadasz świni i chwytasz przestępców, to chyba możesz mnie zastąpić.
Dzięki, ale nie mam na to ochoty.
Serio?
No tak, nie chcę ścigać jakichś wariatów ani złodziei, walczyć, wyglądać tak jak dzisiaj.
Ja chętnie.
Sios! To co? Wybaczysz?
Za chwilę. Najpierw uścisk.
Nie, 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 proszę, Uchydo!
Ta, dobry chłopiec. Fajnie jest. Umyję się trochę.